Serdecznie Państwa witam przy naszym kamieniu.
Uniwersytet jako pierwsza uczelnia w kraju ma promenadę absolwentów. Została nią główna aleja wśród kortowskich akademików prowadząca do jeziora.
Jak Państwo wiedzą, na wniosek Stowarzyszenia Absolwentów Uniwersytetu pan rektor, Senat
Uroczyste odsłonięcie tablicy z nazwą promenady zorganizowało Stowarzyszenie Absolwentów.
pan rektor i Senat byli uprzejmi podjąć się też wspólnie tego zadania, by uczcić w jakiś sposób naszych ambasadorów, absolwentów, że uczelnia o nich pamięta, a także chodziło o to, by było jakieś miejsce, gdzie absolwenci spotykać się będą w czasie zjazdów jubileuszowych.
Tablicę z nazwami uczelni tworzących uniwersytet umieszczono na kamieniu, który ma symboliczne znaczenie.
To jest kamień milowy, symbol trwałości, twardości naszych działań na rzecz uniwersytetu.
Idea utworzenia promenady absolwentów pojawiła się już wiele lat temu.
Siedzieliśmy w grupie kolegów, którzy mieli szkółki drzewek i w pewnym momencie zapytałem ich, czy daliby drzewka na taką aleję. Wszyscy się zgodzili. No ale sprawy trwały długie, powstał uniwersytet, pomysł uległ zapomnieniu i pewnego dnia przypomniałem go panu profesorowi Farudze, któremu przypadł do gustu i który zajął się resztą rzeczy.
Pomysł młodych ludzi nam się także spodobał z tego względu, że są to takie trzy etapy na tej promenadzie.
Promenada będzie w przyszłości wyposażona w bramy, a także ławeczki doktorów honoris causa.
Pierwszy etap to jest wstąpienie studenta do uczelni, a więc przekroczenie tego progu i stanie się studentem. Potem jest drugi etap studiów inżynierskich i licencjackich. Na zakończenie tego etapu przecina tam tą promenadę alejka w jedną i w drugą stronę, w lewo i w prawo, czyli po skończeniu studiów licencjackich czy inżynierskich student idzie w lewo, czyli idzie do pracy, w prawo powiedzmy na inną uczelnię, a prosto idąc idzie na studia magisterskie, kończy je, dochodzi do magisterium, przekracza próg magisterski, otwiera się przed nim przestrzeń życiowa, jezioro, rzucony jest na głębokie wody. To jest taka filozofia, powiedzmy, tych młodych ludzi, co nam się bardzo podoba.
Uroczystość zakończyło spotkanie obecnych władz uniwersytetu z dawnymi rektorami i absolwentami uczelni tworzących UWM.